Ale tak, ty słowo pada i taka cisza.
No właśnie.
Bokiem przewróć, palcem w bok.
A, dobra, mam wszystkich naraz, dobra. Tylko zrobię. Jezu, jak śmiesznie, jestem pierwszy raz na czymś takim.
Cześć, tutaj Ania, witam w nietypowym odcinku Dzikiego Ucha. Zaczęliśmy go nagrywać, zanim zaczął się ten dziki czas. Skończyliśmy przez internet, zatem przepraszam, ale jakość nagrań będzie się różnić. Mam jednak nadzieję, że niedługo ten dziki czas się skończy i będziemy mogli znowu dla Was normalnie nagrywać.
No.
Teraz mogę wciskać.
O. No to kurde.
Co?
A ja mam szpitalny spirytus taki tutaj.
Ale mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką? Też dla mnie masz?
Tak. Cicho, robimy tak.
Pewnie byś była zaproszona. Tak, świetny pomysł.
O, więc mamy tutaj. O, i możemy klikać do woli.
Możemy net zjeść z tego teraz.
Ja od razu mówię, że jestem totalna noga, nie znam tekstów, zakończ zdać, zapomnieć.
Ale w ogóle dziękuję, że zgodziliście się właśnie wystąpić i Kamilu w ogóle pierwszy raz witam w Dzikim Uchu. Dzień dobry.
Tak, witamy, witamy, witamy.
Prosto z chaty.
No fajnie, piękne studio macie, naprawdę bardzo znajome tutaj. Czuję się jak w domu.
A Paweł Izdebski tu już był u ciebie?
Nie.
Dlaczego?
Za daleko.
Ja daję orędzie do Pawła. Paweł! Jak to oglądasz, a na pewno to oglądasz, musisz tu przyjść ze mną i chcę się z tobą zmierzyć.
Wyzywasz go na pojedynek?
Tak, wyzywam go na pojedynek na coś tam. Nie wiem. Coś wymyślimy. Może na całowanie.
Dobra.
Witam w pierwszym musicalowym odcinku Dzikiego Ucha.
Juhu! Oklaski!
I dziękuję, że do mnie wpadliście.
To my dziękujemy, super.
Pokażę wam jedno słowo. Po naciśnięciu przycisku szybsza osoba śpiewa część piosenki z dowolnego musicalu, w której ono pada. Ponieważ nie macie przycisku, po prostu zaczynacie śpiewać. Jeśli odpowiedź będzie błędna lub jeśli nic nie wymyślicie, prawo głosu przechodzi na drugą osobę. Mam do was 7 słów, każdy z nich warty jest 1 punkt. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów. Możecie odmieniać te słowa. I po angielsku też, na angielski też możecie tłumaczyć.
Ale może mogą być autorskie <laughs> musicale.
A co on wygra? Bo on na pewno wygra.
Ja wygram.
Chciałam zapytać, co wygra.
Dożywotni szacunek z twojej strony.
O matko, to już go masz za dara, masz.
O, dzięki.
Bierz.
Ja chcę zgadnąć chociaż jedno.
Ja się stresuję, ja chyba nie znam w ogóle piosenek z musicali.
Wszyscy razem w jednym tempie, to nie musical.
Razem, razem. Pójdziemy razem i rama lama lama, kadinga do dinga do.
Każdym Razem.
razem.
Bać się czy nie bać? Oto jest pytanie.
Co ty
I Karol odpowie na nie.
Bać. Bać.
A można odmieniać te słowa.
Aha.
Boję się, choć wiem, że zbudzę się za dnia, lecz boję się.
To teraz nam powiedziałaś, że można odmieniać.
Romeo i Julia.
No ale nie wcisnąć guzika.
Punkt dla mnie. No.
Spraw, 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 panie spraw, by stał się cud.
Ale nie wiem, z czego to chyba z kościoła.
Fejmu, z fejmu.
Ale jesteśmy bez
Daj mu żyć! <laughs> Z nędzników! <laughs> W czym grałaś ostatnio, powiedz mi? Opowiedz nam.
Ale ja nie śpiewam tej piosenki, siedzę w garderobie.
Opowiedz.
Już jutro zesłać los.
Los.
Dobrze.
Ale to chyba moje.
Tak, daję ci tego punkta, no masz już.
Poczekaj. Jeszcze dzień dopiero dziś zacząłem żyć, a jednak los to dar nadziei.
Masz.
Twych oczu blask. Twych oczu... To znowu Romeo i Julia. No, ale mam zaśpiewać, tak? Twych oczu blask. Czekaj, jak to szło?
No zaśpiewaj, no. Grasz tym.
<laughs> Wiem, poczekaj. Tylko, że
I na mnie patrz.
No kurde, no Poddaję się, jak chcesz to...
Poddajesz się?
Nie, musiałem sobie zaśpiewać całą piosenkę, poczekaj. No. Oczy. No właśnie.
I na mnie patrz. Twych oczu blask.
Nie. Wiem już. Jak dwie gwiazdy w ciemności na niebie palą się twe oczy. No właśnie, kurde. <laughs> Ja szukałem w ogóle. Dobra. Mam punkt. No wow, ale się popisałem, co?
Honey, honey, on to sprawia, aha, mój wybrany. <laughs> Honey, honey, płonę cała.
Nas woła. Mama nas woła, mama na obiad, mama!
Czekaj, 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 wymyślę.
Szczęścia łód, coś tam szczęścia, ale nie wiem co tam szczęścia łód, ale nie wiem z czego.
No i zaśpiewaj to teraz, ja jestem w stanie.
Szczęścia łód.
Ja wiem, jaki to jest musical i wiem, jaka jest piosenka.
A będzie pół-pół? Może być pół-pół? Ja powiedziałam, nacisnąłem, powiedziałam szczęścia łód.
Dostaniecie po punkcie nawet wtedy.
Dobra. Jeden szczęścia łód, mały szczęścia łód, jeden szczęścia łód, ta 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 ta.
No
To jest z My Fair Lady.
Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że wszystko mam, czego chcę. Mała syrenka.
O.
No Hakuna Matata to jest na pewno, tylko nie wiem jak tam brzmi.
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi.
No tak.
2-1.
2-1, gratulacje.
Hakuna Matata to nie byle bzik.
Patrz, jakie to, ale tu widzisz to przez tę późną godzinę po prostu. Już nam 2-1,
No 2-1, no. Jeżeli teraz wygram, to naprawdę usiądę tu z Jerzykiem.
Dobrze, dobrze. A jak ja wygram, to z kim usiądę?
Z Dagmarą.
Aż coś tam, coś tam boli głowa. No Paweł, weź powiedz.
Cześć, mama mia.
Boli.
Znowu, mamma mia, opamiętaj się, ech ty, znowu tracę głowę, mamma mia, tak! Chyba widać, że ech ty, pragnę cię od nowa.
Mam w głowie tylko tak blisko.
No to nie jest, to nie jest musicalu.
Tak, ja wiem, że to nie jest musical, no wiem.
Chyba że ktoś zrobi musical z pieśni. Co to za...
I tańca.
Nie.
Sama wciąż... Ja wiem, ja wiem! Blisko. Sama wciąż...
<laughs> Aktorka musicalowa.
W uścisku i ledy... Oczy widzę go przez całe blisko.
Dobra, przynajmniej zachowaliśmy jakieś pozory jakości i po prostu dzięki Kasia nam...
Les Miserables on my own.
Czyli mamy 2-2 w takim razie.
Ona, on, siostra, brat, każdy kij dwa końce ma. Ona ta pa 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 pa. To jest, słuchajcie, autorski <laughs> musical, chłopak czy dziewczyna, czyli Hecona 14 fajerek z rampy. Tintilo. Moje lata młodości.
Czuję się bardzo nieswojo. Możesz coś powiedzieć jak Krystian, bo nie wiem, z kim jestem.
O, szaleję z tą babą. <laughs> Zrównamy do zera.
Crazy for You musical.
No i co to jest tytuł?
<laughs> A. Crazy, crazy, crazy is my life.
Czyli będzie
Crazy, crazy for me. Summer lover, da, da, di, di. Była cool, wiecie jak jest.
Zaraz się wygasi ekran. No już się wygasił.
3-1, dziękuję.
He lives in you, he lives in me, he watches over. Da, na, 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 na. To jest z Króla Lwa.
All that
All that jazz.
Ale ja pierwsza zaśpiewam. Nie, ja zaśpiewam.
Oh.
Poczekaj, bo ja się rozbiorę i wygram.
Pierwszy kliknąłem.
<laughs>
<laughs> No i co teraz w takiej sytuacji?
No bo ja zaśpiewałam, ale nie kliknęłam, no weź.
No ale ja też bym powiedział. Możemy po punkcie, żeby nie było...
And all that jazz! O!
No, to jest ta sama piosenka, Kasiu, ale...
Ale ja pierwsza zaśpiewałam ją!
No to się klika najpierw, no to ostatni raz, żeby to było. Jasne?
Już nigdy nas nie zaproszą.
Dobra, może tak być?
Jeżeli ty się na to zgadzasz, to tak.
Zgadzam się po jednym punkcie. Kasia, to jest ostrzeżenie. Następnym razem nie zalicza ci.
To ja boję się.
Boję się. No tak, wiem.
Pierwsza byłam. Lecz boję się. Pierwsza.
<laughs>
Choć wiem, że zbudzę się za dnia, lecz boję się. Co coś tam da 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 ogarnia mnie. Da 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 da. Dalej nie wiem.
Wiem.
Jeżeli mógłbym taki przykład, kojarzy mi się z High School Musical. Start Something New? Coś takiego jest taka piosenka.
Star.
Start, że się coś zaczyna.
Start.
Start.
Start something new.
Tak.
No to możemy chyba to zaliczyć, no.
Start Something New. Coś takiego jest, no jest taka piosenka w High School Musical.
Start.
Coś tam, coś tam. Taka piosenka pierwsza, jaką on śpiewał, Troy śpiewał to na karaoke.
A to nie było z musicalu. Miłość rośnie wokół nas, to nie jest z musicalu.
Tak!
Tak?
Tam w sercu ciemności! To jest inne tłumaczenie niż ja śpiewam, dlatego tak jest, bo ja śpiewałem tam pod płaszczem mroku przyspiesza kroku samotny człowiek, a drugie tłumaczenie jest tam w sercu ciemności w oku sprawiedliwości, kurde, nie wiem, ale wiem, że jest drugie tłumaczenie i jedno jest z Gdyni, drugie z Romy.
To było o sercu czy o oku? Przepraszam.
W sercu, w sercu.
Cicho to.
Życie lepszy ma smak, gdy zmartwień brak. Turu, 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 turu. Życie lepszy. Starczy?
Czy jeszcze może się coś zmienić?
Chcę pokazać ci świat.
Nikt nam nie powie stać, nie każe spać.
Ej, ale ja chciałem dośpiewać! Chciałem dośpiewać!
Świat.
Po pół punkta chciałem dośpiewać!
<laughs> Pół punkta, no.
A wszystko to, bo ciebie kocham. Daj mi świat, daj mi wszystko, hej, w litanii jest. Żyć mi daj. Tam jest wcześniej chyba daj mi świat, daj mi wszystko, hej, yeah. Żyć mi daj, żyć mi daj.
Ja znam tylko tomorrow, La, la, la,
To jutro! To mi też przyszło do głowy pierwsze co
Ale no nie może być chyba nie po angielskiemu. To jest chyba z dźwięki muzyki?
Dlaczego nie? Może być po angielsku.
Nie. Nie, nie, to było z Annie.
A, Annie, tak, ten. Mhm.
Tomorrow, no to klikaj. No bo to zaśpiewałaś pierwsze.
Choć różne słowa, różny kolor skór. To to? Zgadłam?
O, no tak.
No, wybudujemy wieżę.
Wierzę, wierzę, wierzę.
Ała! Chamisko! Chcę zaraz cię mieć! Od zaraz cię mieć! Kochanie!
Od zaraz cię mieć! Od zaraz cię mieć!
A może być przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, da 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 da. To jest z My Fair Lady.
Tak, dobrze.
Może być przetańczyć?
Tak, liczy się, liczy się.
Ty, był taki czas, kiedy serca głos.
No tak, no tak, no właśnie to jest to, nie?
Tak wytworny miał ton, miłe słowa szeptał.
I potem sobie będziesz przypominać te wszystkie słowa.
Był taki czas, kiedy... Ja już serca poszło, nie? Serce se poszło na spacer. Wytworny miał ton, był taki czas, też ten sen już zgasł. Był czas nadziei, czas miłości.
A, nie kliknęło. <laughs> Dobra. Masz to, Kasiu, wygrała. Wygrała uczciwa walka.
Z punktami 4-3 dzisiaj wygrywa nasz debiutant dzikouszański Paweł!
Ja, o matko.
Proszę ogłosić, kto wygrał.
Wygrał jak zwykle Karol.
Dziękuję.
Kamil, słuchaj.
Słuchaj.
Ja nie chciałam. <laughs> Naprawdę.
Rewanż!
Dobra.
Gratuluję, Katarzyno.
Bardzo śpiewałam dalszą część pieśni, ale nie to.
<laughs>
Brawo, Pawełku, brawo!
Brawo! Jestem z ciebie dumny.
Ale przestań, przestań.
Graliśmy kiedyś taki koncert, kilka spektakli zagraliśmy w amatorskim teatrze muzycznym, Śródmiejskim Teatrze Muzycznym w Gris.
O.
Ty grałeś
Denego Zuko.
Dudiego, a ja grałem Kenikiego.
Myślałem, że nic nie znam, a jednak coś w tej głowie siedzi, słuchajcie, jednak coś w tej głowie siedzi.
Muszę ci powiedzieć, że ja nie umiem przegrywać i byłaby tutaj taka drama. Queen.
<laughs> Wiem, dlatego dałem jej jeden punkt, ten, którym zwyciężyła. <laughs>
Jak wchodzi się na scenę, to się jakoś wszystko pamięta, a potem tak wylatuje to, że widzicie, jakie są efekty tego.
Jestem ciekawy i umieram z ciekawości, jak sobie poradzili właśnie nasi koledzy po fachu, bo to nie jest proste zadanie.
No ciekawe jak inni, ciekawe, ciekawe.
To nie jest.
Chyba do nich zadzwonimy.
Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, zawsze bądźcie
Tak? Cześć.
w dzikim uchu. <laughs>
Dziki mów.
Kasia jest świetna w te klocki, więc może ja zacznę. Słuchajcie, subskrybujcie kanał, dzwonkujcie, komentujcie i dawajcie łapki w górę, a jak macie ochotę na więcej nas, to zapraszamy gdzie, Kasiu?
Na kanał My Broadway.
Na którym podajemy świeżynki ze świata musicalowego, polskiego oraz zagranicznego. Wpadajcie.
Słuchajcie, mamy do was pytanie. Jakie są wasze ulubione musicale? Moim na przykład jest Chicago, w którym gram, ale może macie inne propozycje, może gdzieś jeździcie po Polsce, widzieliście coś wspaniałego, to dajcie znać tam na dole w komentarzach.
Zapraszam Was serdecznie na Instagram, Facebooka, Dzikiego Ucha oraz na również social media moje i Pawełka.
Jeżeli chcecie, to nas tutaj więcej, to piszcie w komentarzach.
Do zobaczenia.
A widzieliśmy ostatnio pod ostatnim filmikiem, że się wam podobało, że tam tu byliśmy, więc...
No teraz zobaczymy, jak będzie po moim wąsie.
No tak.
No to trzymajcie się, pa!